Siemanko, z tej strony Tomasz Narkun. Zagram dzisiaj z chłopakami futbol amerykański. Będzie grubo, coś czuję. <laughs> Ale za to mam rękawiczki Nike.
Na pierwszy rzut oka to się wydaje łatwe.
No to wszystkich rozwalę.
Tak skomplikowane.
No.
Zaczniemy od rozgrzewki, drabinka, tak jak w sportach walki, koordynacja ręka, noga. Tomek, zaczniemy tak. Jedna noga na drabinkę. Cały czas patrzysz się na mnie, rzucam ci piłkę. Szybciej, szybciej, szybciej. O, super. Dobra. Teraz to samo, tylko dwie nogi. Środek, środek na zewnątrz. Środek, środek na zewnątrz. Tutaj. Ręce, pracuj rękoma, tak jakbyś biegał. Super. Kolejna część rozgrzewki, stepovery. Kolana jak najwyżej. Zaczynamy od jedną nogę. Super. Wracasz, dwie nogi. Super. Wracasz tutaj bokiem. I wracasz od razu. W drugą stronę. Super. Kolejny drill, kolejne ćwiczenie. Tutaj. Przód, tył. Nisko na nogach, nisko na nogach cały czas. Super. Go! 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 Go!
And it may be one of the last of the season. We don't stop talking.
Hey, clap it up, fellas! Sideline, placing the bleachers. Carlos, congratulations, bro. Frankenstein! Butt kick.
Focus in, have a good night. Let's go. Team 1-1, team 1-1, 1. Snatch, snatch, snatch. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Shoulder.
Oh! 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 Somebody touches him, you just go either that way or that way. Okay? So watch him when he's touched. No. Yes.
Left, shorten your stride. One. Long stride, long stride.
Chłopaki robią taktykę. Do końca nie wiem, o co chodzi, no ale trzeba łapać piłkę. Taka jest koncepcja tej gry. A reszta no to jako sama przychodzi. I trzeba uważać na nogi, żeby nikt wycinki nie zrobił.
Go! Go! Yes!
A powiedz jeszcze tak wszystkim widzom IHS-a i wszystkim fanom MMA, futbol amerykański od rugby. A czyli który jest bardziej taki agresywny, w którym więcej jest MMA?
W którym więcej jest MMA?
W którym więcej można przywalić tam jakoś i sędzia mnie na to zwróci uwagę. Że na przykład biegniemy i z znowu tu łokieć.
Więcej tego będziesz miał jednak w rugby okazji, szczególnie w młynie.
Tak?
Tutaj
Niejednokrotnie na pewno się zdarzało, że ktoś komuś przywalił gdzieś tam.
zdarza się, no ale tutaj akurat jest kask, tutaj jest trochę przypadkowo.
Oczywiście przypadkowo.
Tutaj bardziej są takie sytuacje, kiedy ktoś ci wejdzie ochraniaczem na żebra i cię zatka, wejdzie ci w
Mhm. Przypadkowo. <laughs>
Ale da się żyć?
No tak ogólnie no zajebiście. <laughs> Tylko że ta piłka chociaż wiesz, była widoczna.
Z chłosem?
Lekko.
W drugą stronę? Nie, w tą stronę, dobra. W tą, dobrze.
Lekko w tę stronę i leciutko, bum.
I z fałsza, nie? Tak, z fałsza i ona wtedy dostaje rotacji i leci jak
Wyszłopujemy. Czyli tak na meczu gra. Ile osób podczas meczu?
podczas meczu.
Mhm. Dokładnie, jak jest rozgrywana?
W jednej formacji defensywnej gra 11, w ofensywnej gra 11 jak w piłce nożnej.
Mhm.
I każda drużyna ma dwie formacje, defensywną, ofensywną.
Rozumiem.
Czyli łącznie jest jakby 22 zawodników, którzy są w pierwszym składzie.
Okej.
Ale jest też nas, no jest nas trochę.
Czyli mocna ekipa. Czyli akurat taka do MMA.
Jest nas trochę. A idealna! <laughs> Idealna! Albo na mecz jakiś, albo po meczu, no. Tak jest.
Dokładnie, dokładnie. Jeszcze w tych kaskach to akurat tak fajnie wyglądacie.
No nie no, bez kasku.
Everybody over here, everybody over here. Stay on the line. Back on the line, back on the line. There we go.
Look out! Go!
No co, no życzę wam wygranego meczu następnego, bo wiem.
A ja tobie życzę, gościu, żebyś wygrywał tylko te walki, żeby się dobrze na ciebie patrzyło.
Dziękuję.
<laughs> Będzie dobrze.
<laughs>